Cześć kochani, witam Was na vlogu. Ja właśnie jadę na zajęcia, bo właśnie mam teraz, później mam indywidualne. Także po świętach już jesteśmy. Święta, święta i jak to się mówi, po świętach. Szybko zleciało, śniegu nie ma, niestety. Jest tak trochę szaro, ponuro, buro. <laughs> Dlatego dużo uśmiechu Wam przesyłam i radości. O, ale super, dzisiaj jest szlaban otwarty, więc nie muszę tu podjeżdżać i się męczyć. <laughs> Tylko ciekawe, czy sobie gdzieś bliżej stanę. O, nawet jest miejsce dzisiaj, fajnie. Jak nigdy, kochani. O, i mamy elegancko miejsce. Zaparkowane. Pani, ojej, ale wieje. Przyjechałam właśnie teraz po zajęciach sobie na... O, zgasło. To jest na czujnik. Dobra, na czujnik. Przyjechałam na stację i przyjechałam podkurzać samochód, bo już jest taki brudny, a taki był też zachlapany, bo przecież deszcz w Wigilię padał, także trzeba go umyć, powycierać i poodkurzać. Tak wygląda brudasek taki. Tu wycieraczki w ogóle do odkurzania, progi. No, biorę się za robotę. <laughs> Przyjechałam właśnie na stację sobie taką i tutaj są odkurzacze i wiem, że tu tylko dwuzłotówki wchodzą. Także 4 złote wrzucam i szybko biorę się do roboty. Gdzie ta jest? O, tu. A to ciągnie nieźle, powiem wam. Dobre jest to. Kochani, samochód już jest poodkurzany. Teraz będę myć wycieraczki i będę go myć, bo jest naprawdę brudny. Chyba mycie pianą. Rzadko myję na tej stacji, ale jak już tu odkurzam, to już tu umyję, już nie będę się cofać. Okej. To jest chyba ten. Najpierw sobie umyję wycieraczki. Są po prostu, zobaczcie, jakie brudne. Wow. Dobra, myję teraz samochód. Cały w pianie. Bardzo lubię tą pianą myć, kochani. Ale będzie czyściutki. Zapchnął się. Dajcie znać, czy lubicie myć samochód, bo ja uwielbiam. Dobra, spróbuję teraz i elegancki już jest samochodzik. Czyściutki. O, lewą ręką to mi się wygodnie. Aż się błyszczy. Wycieraczki też zaraz powieszę. Trochę przeschły. Trochę się, kochani, zmęczyłam, ale autko już jest umyte. Wycieraczki umyte, progi powycierane, także jest czyściutko, jest elegancko, tak jak lubię. Zobaczcie, autko czyściutkie, jeszcze troszkę musi wyschnąć, więc jeszcze chciałam, żeby chwilę podeschło. Szkoda, że tu nie ma takiej suszarki, nie? Do suszenia, nie wiem, czy jest gdzieś na stacjach, znaczy na stacjach, na myjniach. Dajcie znać, czy spotkaliście się. Oj, nie mogę otworzyć.
Teraz zobaczcie. Eleganckie progi. Wszystko ładnie, elegancko. No, wycieraczki wszędzie podkurzone. Można teraz jechać. Trochę się potargałam. Trochę też zmarzłam, ale nie jest i tak źle na zewnątrz. Nie jest tak bardzo zimno. Och, katar tylko mam, bo wiecie, wchodzicie do ciepłego, do zimnego i później ten katar jest, więc się cały czas człowiek tylko smarka. <laughs> Oszczędzę wam smarkania. Dzisiaj jest naprawdę piękna pogoda, słoneczko, ja w ogóle czuję, jakby była wiosna. Mam czapeczkę, bluzę i właśnie z Harusiem idziemy na spacerek. Mam zadanie od mojego trenera chodzić 10 tysięcy kroków codziennie. Także chodzę, wzięłam się za siebie, ćwiczę po prostu, żeby być zdrową, bo boli mnie ostatnio kręgosłup, bolą mnie kolana, także bierzemy się za robotę. Może niektórzy kojarzą, może niektórzy nie. Haruś ze mną będzie chodził, dlatego że też ma nadwagę, bolą go stawy, ale to po chorobie już go bolą te stawy. No i stwierdziłam, że takiego towarzysza będę miała. Jemu to na zdrowie wyjdzie i mnie też, także sobie razem będziemy spacerować. Okolice są bardzo ładne, dużo lasu mamy, dużo wody, także my mamy naprawdę gdzie spacerować. Także Haruś tylko musi czasami coś osikać. <laughs> Chodź, Haruniu. Widzicie po niebie, troszkę się już ta pogoda zmienia. Robi się, kochani, ciemno, ale jeszcze nam zostały 3000 kroków do 10 i mamy to, mamy to. Kochani, dziwna sprawa, dlatego że obtarły mnie buty, a mam naprawdę wygodne buty. Myślę, że nie chodzę i dlatego tak jest, jak jest. <laughs> Chodź, Harusiu. Robiło się, kochani, ciemno. Wracamy z Harusiem już do domku. 10 tysięcy kroków jest już zrobione. Także teraz prysznic, coś sobie obejrzę i można odpocząć, kochani. Wszystko jest zrobione, bardzo się cieszę. Super. Mamuś, coś się z psami stało.
Żeś wykończyła jednego i drugiego.
<laughs> Trenera mają.
O, personalny wykończył.
Ale śpią. Jeden był na spacerze, a drugi był na boisku. <laughs> Jeszcze kota trzeba, mamo.
Jak w klasach 1-3 uczyłem, to musiałem jakąś piosenkę dzieci nauczyć.
No i co śpiewaliście?
No Matko Bosko, 50 lat temu.
Matko Bosko śpiewaliście?
Tak.
Było tak, Maryjo, Królowo Polski.
Tato!
No co?
Ale ja lubię tą piosenkę.
No, bardzo pieśń, a nie piosenka.
Jestem przy tobie. No, i jak tam dalej? Jestem przy tobie, pamiętam.
Pamiętaj, jestem przy tobie, pamiętaj.
Jestem przy tobie, pamiętam.
O,
Czuwam. Jeszcze czuwam.
no to czuwaj dalej.
A była taka piosenka czu, czu, czuwaj. Czu, czu, czu.
<laughs> Znowu piosenkę harcerską chcesz?
No jest taka czu, czu, czuwaj, ciu, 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 ciu.
Czuj, czuj, czuwaj, rozlega się dookoła. I dalej ja.
La, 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 la.
Nie lala, tylko co dalej.
Nie znam tej piosenki, bo nie byłam nigdy harcerką.
O, to szkoda, nie wiesz, nawet nie wyobrażasz sobie, coś straciła.
No widzisz, a ty byłeś harcerzem?
Nie wiem. Harcerzykiem.
No to ty jako harcerz to powinieneś w piecu ogień bez tego, bez zapalniczki rozpalić.
A ja zapalniczką nie rozpalam.
Tylko tak, o.
Tylko podpałem.
Wodę. O. Słucham? Woda. Proszę bardzo, tutaj dwie zostały.
Nisko?
Słucham?
A tak?
Tak. Kupione. Wiesz, co się stało?
Nie wiem.
Że jedna woda była w skrzynce. A mama się pytała, czy Ewa wzięłaś wodę, wyjęłaś wszystkie? Ja wszystkie puste są, a tam była <laughs> jedna. Ale to nic, zapłaciłam, pan mi włożył elegancko, możemy jechać. Przecież bym cię nie kłamała. Co?
Z tą twoją
No przepraszam, ja jestem osobą prawdomówną.
prawdomównością to wiesz, bywa różnie. Nie jesteś?
Jestem.
To dobrze.
A ty?
Ja nie.
To się zgadza.
Kłamie jak, no, kłamie.
A myśmy, kochani, teraz z tatusiem w Kauflandzie w poszukiwaniu bananów. <laughs>
A ja znalazłem już
Tak? Gdzie są?
tutaj.
No tu są, ale poczekaj, tu zobaczymy dlaczego.
A tu są bardziej zielone, o widzisz?
Aha. Ja ostatnio strasznie chce mi się bananów. Kurczę, nie wiem, chyba wezmę po prostu. O! Nie wiem, jakie to są banany w ogóle.
Te są droższe.
Bardziej. Mama mówiła, żeby przebijało żółte.
Jak?
<laughs> Żółty kolor, żeby przebijał w tych zielonych, ale tamte na pewno weźmiemy sobie.
Zaraz pan wyłoży.
Dobrze, dobrze. Spokojnie. Już można?
Poczekaj.
A, pan wykłada świeże. No ale tamte też trzeba przecież zjeść, nie? To tamte też możemy. Czyli tych bardzo żółtych nie bierzemy.
To jest
Wzięliśmy z tatą 8 takich bananków na kilogram. Mamy woreczek jednorazowy i kilogram. Dobrze. 5,31. Tatuś jedzie. <laughs> Tata mi, że ma prawo jazdy. Wzięliśmy bananki, kilogram bananków, 8 bananków, 5,31.
Które?
Tato, tutaj idziemy.
No Agatki to jest w Rossmannie.
Przepraszam. O. Tutaj się pani kłóci z mężem po drodze. <laughs> Bierzemy makaroniki. Jakie mamy? O, te rurki. My jemy te właśnie, bardzo dobry jest ten makaronik, ale też gotujemy naszym pieskom. I weźmiemy 4 takie. Ej, tato, do tyłu, do tyłu. Lepiej nie jedź. Wjechałeś prawie w słoiki z sosem. Dobra, daję ci ostatnią szansę. <laughs> Daj, dawaj, tato. Są jakieś serki. Zatrzymaj się. Nie takie zakupki. Kupiłam sobie 2 te serki. 10 takich napoi. One są 0. Bananki i makaroniki. Wszystko, tatuś, kupiliśmy. Jedziemy.
No to jedziemy.
Tata nie lubi zakupów, to widać. <laughs> Jedź, tatuś.
Zobacz tam.
Zakupki zrobione. Szybkie zakupki. Kochani, to Oshee, jak ktoś z Was pije, to kupujcie sobie lepiej w dużym sklepie, bo wiadomo, na stacji benzynowej, no to pewnie każdy z Was wie, albo i nie, może nie każdy wiedzieć, że są droższe. Tu zapłaciłam 2,99, a na stacji benzynowej 7 zł. Także 4 zł różnicy po prostu. Wszystkie wziąłam te napoje 10 od razu. Wózeczek odstawiam, żadnych reklamówek, wszystko do samochodu wrzucone. O. Już się zmęczył, także wsiadł do samochodu, biedny. <laughs> Tata nie lubi chodzić na zakupy. Ale dzisiaj mówi, a przyjadę się z tobą. Dzień dobry.
Dobry.
Ale mnie nogi bolą. Starość, nie radość. <laughs> Matko. <laughs> Zaraz będą bileciki do kontroli.
Drogi. A nie, proszę pobrać bilecik.
Aha, proszę pobrać bilecik.
Tak. O, jesteśmy na górce.
<laughs>
Proszę mnie tu nie podglądać.
Nie podglądam, proszę panią.
Nie stresować mnie tu podczas jazdy. Tu pobierz bilecik.
Tak jest. I dzisiaj za darmo.
Tak.
<laughs> Hello!
Dobrze. Dziękuję.
Dobrze. Dziękujemy, siemanara. <laughs> No ciekawe, czy będzie gdzieś miejsce, co?
No zobaczymy.
Jesteśmy, kochani, z mamusią do sklepu, do Caesara. A tak z ciekawości poglądać buciki, co jest ciekawego.
Mhm.
No i takie fajne nam się rzuciły jedne.
No fajnie, mamy obniżkę po nowym roku.
Te. Fajne, fajnie wyglądają. I pokażę wam taki dresik, kochani. Ja się kiedyś w niego zmieszczę. Taki mam cel. Zobaczcie, jak super wygląda. Mega jest. O. Bardzo mi się podoba. Fajnie. Bardzo bym chciała, żeby tak dres kiedyś na mnie leżał. Super. Taki jest mój cel. <laughs> Ale ciężka praca i się zmieszczę. Ale w ogóle moim zdaniem buty też bardzo podrożały, nie?
No. No to takie mocniejsze są, bo to tak, no.
A tak, bo one kiedyś tylko to miały, nie?
No, a teraz mają jeszcze ten skórkę, a tutaj to jest taka, nie, też skórka.
Też skórka.
Mhm, wzmocnione czubki mają.
No. Mnie się, kochani, zawsze te podobały, bo one już są dosyć długo tu w sklepie, te, a tych nie było.
No.
Albo teraz my nie byłyśmy i dlatego nie.
No.
No, ale tamte fajne. A tak to ogólnie powiem wam, że nic, nie? Takiego ciekawego.
No. Oprócz tych, co nam się tak rzuciły.
Tak. Te trampeczki też są fajne. To na szczuplutką nóżkę.
Krokodyle.
Tak, ale ja to zawsze wolałam takie sportowe.
Te na ulicę i te na ulicę.
<laughs> Tak.
Na boisko nie.
Na boisko nie.
Na ulicę.
Kurczę, to tylko po ulicy można chodzić.
Tylko po...
Kurczę, to po galerii już nie. <laughs>
O. <laughs>
Ładne, ładne buciczki. Wy, kochani, nie biorę czapki z samochodu, dlatego że jest ciepło, a zaczął deszcz padać. Także <laughs> śmieszna sprawa. Dobrze, że mam kaptur ciepły. Jesteśmy z mamusią w Biedrze na zakupkach. Musimy parę rzeczy kupić. I co, mamusiu, będziesz kupować? Na pewno nie słodycze.
Papryczkę.
Papryczkę, papryczka, gdzie? O, tu jest papryczka, mamusiu, też o. Mamusia, ty ładnie wyglądasz.
No, no dziękuję.
Ależ proszę.
Hello.
Hi.
Hi.
Papryczka.
No, smakuje nam to
No, ostatnio, ale słodziutka taka jest, nie?
Zobaczę, po ile ona jest ta papryka. Patrz, jakie pomidory drogie.
Po ile? Ale wiesz co, tych pomidorów to się tak nie opłaca teraz kupować, bo są po prostu, nie mają smaku, więc ja na pomidory, kochani, jak byłam z tatą w Biedronce, to aż się za głowę złapałam, ile kosztują.
No nie, bo nie mają smaku. Ale papryczka dobra, słodziutka.
Papryczka jest bardzo dobra.
Liczę, nie wiedziałam, ile te pomidory, nie? Ja mówię, a tak pewnie będą gdzieś kosztowały z 5-10 zł. A tam 28.
No, no jest drogie bardzo.
5 pomidorów.
O wiesz, już teraz zaczynają się.
Nie, to już nie jest i teraz to nie ich czas, nie? A mnie się w ogóle tych pomidorów to teraz jakoś nie chce. Skyry, kochani, moje ulubione. Od wczoraj ulubione. Truskawka.
Poczekaj, może ja wyjmę.
Tak, dobrze. Na pewno truskaweczka jest lepsza jak ta jagoda.
Poczekaj, poczekaj. Truskaweczka, dobra.
Bardzo dobra. To wkładam.
4.
4.
O, tu jest co?
A wiesz co, możesz wziąć na spróbę?
No, mango, marakuja.
Bo tam nie... Mango to super.
No to ja też sobie spróbuję najwyżej, proszę.
Dobrze, jasne.
Czekaj, mamy 6.
4, 5, 6. Bardzo dobre są. U góry też jest pitny.
I jagodowy przepraszam.
Proszę bardzo. O, poukładałam sobie i mi wszystko zleciało. Jagodowy też jest dobry, ale to wiesz, to zależy kto co lubi, nie?
No. 3, ile mamy? 8.
8, tak jest.
No, wystarczy chyba.
No, a mama weźmiesz jeden ten pitny u góry?
Który?
Truskawkę.
Tutaj trochę wejdzie, tylko muszę to z tyłu wyciągnąć. To 2 wezmę.
Dobrze, zobaczę ile on ma cukru. Wiesz co? Ma chyba
Bogaty w białko.
11 gram. No, białeczko.
No to niewiele.
Niewiele. Jeszcze zobaczę, ile tu jest cukru.
Ja to sobie zjem tego chętnie.
11. Zobacz, to w tym napoju jest mniej cukru.
Tak?
Mhm.
A, bo jest, wiesz, może rzadsze.
Dobrze, też sobie wzięłaś? O, jaki fajny.
Co?
Kiwi. Też sobie wzięłaś?
Nie, no wziąłem 2.
Dobrze. A ty, mamusia?
Granat jeden.
Dobrze, lecim dalej.
I tu wiśnie, tu konferencję cała.
Lecim. <laughs> Nie wiem, ja to sobie tak poleciałam.
No ja nie wiem, to tak leci, że
<laughs> Kroki mi się liczą, mamo.
torebki jakąś. Coś wiem.
Boli cię coś? Rek z mamusią. Ja z tej strony sobie.
Tam weźmiemy może.
Dobrze. Daj, mamuś, wrzucę. Taką mieszankę chińską, kochani. I takie...
Mini marcheweczką.
O, super, lubię. To są te baby.
No. No.
<laughs> To co, opakować te?
No, bo to lepsze są od nich.
Dobra. To składam, mamo. Wszystko?
Tak. A jeszcze tu jakieś jest.
Co tutaj jest?
Nie, to na zupę.
A to nie. No to wszystko idziemy. Kochani, to już jest następny dzień, gdzie jesteśmy z Harusiem na spacerku. Spacerujemy, jest lasek, tam jest Haruś. <laughs> Chodź, Haruś. Także kochani, jeśli taki vlog Wam się podobał, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, żeby być z każdym filmem na bieżąco. Także miłego, kochani, oglądania i zapraszam do następnego vloga.